Cześć, z tej strony Piotrek, a to kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. Yy, Wracam po dłuższej przerwie od nagrywania yy, gier na moim kanale, jak i farminga. Yy, Pewnie ktoś zada sobie teraz pytanie, czemu mnie tyle nie było? Czemu nie było tyle farminga? A pytanie, a odpowiedź jest bardzo prosta. Nie było mnie tyle na kanale YouTube, ponieważ chciałem zrobić sobie przerwę na feriach, nie nagrywać. Zmontowałem jakieś tam dwa odcinki z C E S a, ale to y, były tylko takie, że były. Y, trochę pracy w to włożyłem, y, przyznam, i swoich sił, y, nerwów y, z tym montażem i tak dalej, ale mam nadzieję, że to fajnie wyszło. Łapek jakoś tam dużo nie było, ale wyświetlenia tam, wyświetleń coś tam nabiliście. Yy, <clears throat> a druga sprawa, czemu nie było farminga? Farminga nie było dlatego, ponieważ yy, a to może opowiem za chwilę, czemu tyle farminga nie było. Yy, więc dobra, siadam tutaj i co dzisiaj robimy? Yy, jak widzicie, mam owce. Yy, i tu coś się dzieje z tym dzisiaj. Mam tutaj uzupełnione koryto trawą, a tę trawę skądś musiałem wziąć, więc skosiłem sobie tutaj pobocza. Mam tam przyczepę, całą przyczepę trawy. Kupiłem też kosiarkę, to widzieliście w poprzednim odcinku, który był miesiąc temu, dlaczego zaraz powiem. I tutaj mamy to, mamy kosiarkę i przyczepę całą trawy. Ale żeby mieć trawę już swoją na polu, no to pojadę po prostu i ją zasieję na polu numer osiemnaście. Pierwsze te pole będę musiał kupić. Fundusz chyba, fundusz nam starczy, więc lecimy. Nie wiem, czy tak sobie pali, ale myślałem, żeby po prostu tak jak tutaj widzicie, z przodu sobie rozsiewać, rozsiewać, a z tyłu sobie siać, ale chyba to nie wypali, ponieważ <clears throat> z silnikiem się jeździ wolniej, z rozsiewaczem szybciej, więc to będzie prawda bardzo trudne. Okej, więc dobra. Czemu nie było tyle odcinka z, odcinka z Farming Simulator? Ponieważ nie chci-, pierwszy był tak, nie chciało mi się nagrywać. Druga rzecz, mała oglądalność pod tą serią. No więc troszkę taki załamany byłem, jak było tam mało, cztery łapki w góry, w górę. Zawsze było bardzo dużo, a teraz taka aktywność, nie no to naprawdę się tutaj załamałem. Ale mam nadzieję, że teraz to jakoś nadrobicie. Wbijecie dużo łapek w górę, a ja będę miał wtedy chęć nagrywać kolejnego, nagrywać farminga. Yy, Bo jak widzieliście, w piętnastce były łapki, więc chciało mi się nagrywać. Ale dobra. To sobie odepniemy i jedziemy. Więc tak sobie to pierwsze sobie rozsiejemy. A tak z przodu pojadę na odmianę. Tak zerkam co chwilę. <laughs> Co? A czyli tutaj jest kukurydza, tak? Aha. Czyli ja nie kupiłem, ja kupiłem pole z kukurydzą. Hmm, dobra, to, dobra, to, to nic z tego. Yy, I tak to pole zakultywaturuję. Będzie może nawet lepszy poplon. Kurde, nie wiedziałem, myślałem, że to jest już ten. Pole od razu, żeby sobie po prostu przy, przy, raczej przy, przyjechać i czyste pola. Tutaj mam zasiane, aha, dobra. To może nie, może coś tam pisałem, tak nie czytałem. Bo to z, przy, z, przy, z przyzwyczajenia po prostu w farmingu piętnastym tam były pola puste. Bez żadnych tam jakichś nasion. No to kolejna nowość, którą odkryłem w tej grze. Super. Ale też mam jedną nowość pod względem mojego kanału. Hmm, nagram to jeszcze kiedyś, ale będzie teraz zadać pytanie, co ja znowu kminię. W poprzednim, w ostatnim odcinku chyba z E T S-a mówiłem coś, my, to było na święta dwudziestego czwartego grudnia. Coś tam powiedziałem o zmianie nazwy kanału. No i prawdopodobnie właśnie ta zmiana wejdzie w życie. Kiedy? Jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję jeszcze może w następnym tygodniu. Więc tak to się zobaczy. I jak to wypali, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Nad nazwą, nad nazwą jakąś tam już myślałem. Tylko ja bym zmienił nawet za chwilę, tylko ja nie chcę zmieniać od razu, ponieważ po pierwsze, gdy będę chciał coś sobie zmienić, no to po prostu mm, mm, moje banery są już wszystkie nieaktywne. Yy, mogę to siać? No i szajse. Ja chcę trawę. Nie mówcie, nie, proszę, no way. Włącz siewnik. No dobra.
I czym to się zmieniało nasiono? No ja nie ogarnięty w tą gierkę. No fuck. Podnieś, wyłącz, włącz, złóż. No ej. No way. Dobra. A, no tak. Ale to czego mi tu trawy nie sieje? Czyżby jakaś znowu nowość? Yy. A to jest co to? Nie, bo to, a zobaczę co to jest. Ja, jaki eksperyment. Nie, to jest na, to jest na sto procent trawa. Czyli to. Dobra, to jest seta. Więc tak, nad jaką nazwą kanału myślałem? Myślałem nad nazwą kanału Piotrek Oficjal. Ta nazwa pójdzie w zapomnienie. Hmm. Ja jeszcze nagram filmik uprzedzający, nie wiem, jakiś może dzień przed. Uprzedzę was, że jest zmiana kanału i to nie będzie tak znienacka. Prawdopodobnie każdy jeszcze powinien znaleźć parę dni pod starym adresem mój kanał. Tak powinno być, ale nie jestem pewien. Czyli pod tym starym adresem Piotrek X Ziomek, tak to powinno być chyba jeszcze do znalezienia. Ale jak na razie nie zmieniam. Dopóki nie nagram jakiegoś filmiku, w którym yy, opowiem, że powiem wam, że zmieniam nazwę kanału, to jeszcze nie nastąpi. Jak mówię, to tak szybko nie nastąpi, bo chcę tak, grafik, bo ja sobie sam grafiki nie zrobię. Muszę grafikowi zapłacić, który grafik wtedy zrobi jakiś tam fajny banner plus awatar na nowe. Chyba że jakiś mam, chyba że mam jakiegoś widza bardzo kreatywnego, który zajmuje się dobry, dobrymi grafikami, no to serdecznie zapraszam. Niech napisze w komentarzu, jest chętny. Jeśli jest chętny, to po prostu yy, będę nawet ucieszony. Yy, w zamian, nie wiem, będę mógł na przykład polecić jego kanał, fanpage czy coś innego. Yy, I tak, będzie pewno nowy mail. Wszystko było, wszystko co związane było ze starym mailem pójdzie w zapomnienie. Yy, trochę na tego maila miałem tam rejestro konto, ale to tam będę pamiętał tego maila, więc na spokojnie. Yy, wszystko pójdzie. Więc będę musiał sobie zmienić wszystko, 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 wszystko. Maila, nazwę kanału, yy, grafikę, banner, znaczy banner, przepraszam, yy, to grafikę ogólnie. Do tego jeszcze co? Hmm.
Co tam jeszcze mogę zmienić? Mm, mm, mm. Co tam jeszcze? Nazwę fanpage'u na Facebooku wiem, że się da, tylko będę musiał popatrzeć, jak to się robi. Więc naprawdę dużo rzeczy, dużo nowości będzie. I ta nazwa już prawdopodobnie będzie do końca, chyba że coś innego, chyba że już coś innego wykminia, ale chyba nie. Piotrek Official zostanie. Aczkolwiek jeśli może coś tam nie wypali, coś nie pójdzie tak jak chciałem po mojej myśli, no to wrócimy do starej nazwy. Pod taką samą będzie kanał, ale to wątpię, nie, nie, nie. Piotrek Oficjal, wymyślony tak na szybkiego było, tak się przyjęło nawet, więc mam nadzieję, że to wypali. Yy. I będzie wszystko fajnie. Yy. Jak mówię, ta nazwa już prawdopodobnie nie będzie zmieniana już w ogóle. Mam nadzieję, że widzowie znajdziecie mnie, wszyscy znajdziecie, wszyscy, wszyscy, wszyscy. Ten filmik, który będę opowiadał, że będę mówił, że zmieniam nazwę kanału, będzie miał taką uniwersalną nazwę, czyli każdy powinien chyba wbić i się dowiedzieć, więc o to się nie mam co martwić. Hmm, chyba że nie będzie po prostu, to cienko. Ale mam nadzieję, że będzie dużo widzów. A ja już nie będę zmieniał kolejnych nazw. Hmm, ponieważ czemu zmieniam nazwę? Jedna osoba raz mi napisała, że Piotrek Xziomek to jest dziecinne. Znaczy ja wiem. Ale tak sobie później pomyślałem, tak rozważałem to, ale no dobra, to zmienimy tę nazwę kanału, żeby nie było. Miało to już być dawno, dawno, dawno temu, no a później o tym zapomniałem. Teraz wreszcie taki temat wrócił, więc prawdopodobnie będę zmieniał nazwę kanału. Tylko ja już tę nazwę zmienię, ja tę nazwę zmienię wtedy, gdy już będę miał tego grafika. Yy, więc jeśli grafik zrobimy już grafikę, no to po prostu już wtedy daję szybkie info i mówię, że zmieniam nazwę kanału. Proste. Więc chyba z tych informacji to byłoby na tyle, jak na dzisiaj. No ładna niespodzianka tutaj, kukurydza zamiast czyste, samego pola, to ładnie. Mm, niespodzianka naprawdę fajna. Yy, ale mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że coś tutaj urośnie. Yy, ale kukurydza też, kukurydza nam też się przyda, jak na razie jest się go z kasą, więc na razie tylko trawę będę nabie-, jeszcze wody muszę kiedyś dowieść. No tak, jeszcze woda. Więc na razie tak trochę biednie będą mieć. Ale gdy się już tam dorobimy, no to będzie na bogatości.
Dobra. To już mało zostało, więc... I pewnie też teraz wiele osób zada sobie sp-, y, pytanie, czy zmieni się tematyka kanału? Tematyka kanału no, prawdopodobnie się nie zmieni, ale tam wiadomo, będzie jakiś C S, inne gierki. Nie będzie to, y, głównie kanał opierający, opierający się głównie na symulatorach. Tam będzie teraz też inne będą gierki. Więc wszystko będę robił po to, było coraz lepiej i tak dalej. Też mam w tym miesiącu wiele wydatków związanych, w tym miesiącu może nie, ale w przyszłości już mam wydatki. Yy, Pierwszy wydatek to będzie klawiatura. Miałem kupić sobie na feriach, ale przed świę-, po świętach kupiłem sobie, yy, kupiłem sobie, ktoś nie wie, no to kupiłem sobie słuchawki HyperX Cloud Core C T jeden. Słuchawki naprawdę ładnie się spisują. Yy, Słuchaweczki są naprawdę, naprawdę godne polecenia, więc bardzo serdecznie polecam. A kolejny wydatek, tak, miała być klawiatura. Miała to być klawiatura z, z Razera, Razer's Tournament dwa tysiące, dwa tysiące czternaście, tak. Ale wyszła nowa klawiatura. Co chwilę jakieś tam nowe wychodzą, ale wyszła klawiatura HyperX Alloy F P S. To jest typowa gra, klawiatura do gier, mechan, mechaniczna, czyli jeśli będę na pewno nagrywał, no to będziecie ją słyszeć dwa razy pewnie głośniej niż tą, nawet może i więcej. Więc do tego musielibyście się przyzwyczaić. Mm. A jak mówię, to jest kwestia przyzwyczajenia. Dobra, zrobiłem sobie fajną miniatureczkę. E, I teraz pewnie ktoś zapyta, ile taki koszt takiej klawiatury. Klawiatura kosztuje pięćset złotych. <laughs> To jest sztos, sztos. Ale ja sobie uzbieram kasę i z własnej, z własnej, z własnej, własnej, z własnej kieszeni sobie to zasponsoruję. Sam sobie prezent zrobię. I mam nadzieję, że ta klawiatura naprawdę długo trzymała, bo klawiatura jest przepiękna, przepiękna. Nie tam, że jest podświetlana, coś w tym stylu. Mnie te, mnie te bajery jakoś nie będą cieszyć, aczkolwiek może czasem będę ich używał, ale mnie to nie będzie cieszyć. Najbardziej będzie, będzie mnie cieszyć to, że to jest mechan, ma bardzo ładne dźwięki. Pewnie ktoś zapyta, czego nie chce... Y, u, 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 u. Pewnie ktoś zapyta, czego nie chce teraz na przykład klawiatury yy, Razer Tournament dwa tysiące czternaście. Klawiatura nie ma, jest mała, jest fajna, też mechaniczna, też ładne ma dźwięki, ale po prostu klawiatura nie ma klawiszy numerycznych po prawej stronie, numerycznych po prostu.
O, Virtusi wygrali pierwszą mapę. Pięknie, nuke. szesnaście dwanaście, pięknie. Teraz tak zawiesiłem się. Nie ma tych klawiszy numerycznych, więc odpada. A numeryczne klawisze są mi bardzo potrzebne. Więc postawię na klawiaturę HyperX Alloy F P S. pięćset złotych, bo pięćset, ale warto. I kiedy tą klawiaturę kupię? Jak tylko zbieram kasę. Na razie mam tam swoje, więc luz. Gdy uzbieram, od razu zamawiam, jadę, odbieram i G G. A kolejny wydatek? Nie zgadlibyście, ale to jest kamerka. Jaka kamerka? Kamerka GoPro Hero pięć albo czwórka. Prawdopodobnie będę sobie kupywał, prawdopodobnie. Jeśli bym miał tą klawiaturę, może jakieś vlogi i tak dalej. Wiadomo, bez twarzy jak na razie. Twarz pokażę na sto tysięcy subskrypcji, których na pewno nigdy nie będzie, więc luz. Więc o co się nie mam co martwić. A jak mówię, jeśli będzie ta, czy jak będzie ta kamerka, będę jakieś fajne, może jakieś filmy z Reala montował, yy, jakieś vlogi może, coś tam, coś tam, coś się wymyśli. Ale na razie tą kamerkę muszę mieć oraz tą klawiaturę. Klawiatura na pierwszym miejscu idzie. Bo tak ta kamerka bardzo mi potrzebna jest. No co, ja klawiaturę też mam, ale no chciałbym mechana, chciałbym mechana. Więc dobra, w tym odcinku byłoby na tyle. Więc jeśli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie komentarz, co też myślicie o zmianie niku i tak dalej. Oraz zasubskrybujcie kanał, jeśli tego nie robicie. Więc to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Cześć, do następnego razu.